Witam wszystkich, tutaj Gremlinoos, ponownie gramy w Modcrafta. Długo, długo czekałem, aż mi się odpali w końcu ta wersja, to dlatego, że dodałem sobie nowe mody. Głównie dodające nowe struktury, no bo takich modów, które alterują generator świata, no to już nie mogłem niestety dodać. Ale mam nadzieję, że spotkamy jakąś tą nową, nową teksturę. Nie wiem do końca, ile tych modów teraz mam, ale na pewno więcej. I nie wiem, czemu jestem tutaj, skoro poprzedni odcinek się skończył na górze. Ojeju, ale mi F P S-y spadły. No dobra, trudno. Jest to akceptowalna liczba. No dobra. Hm. Siano. No dobra, a co jest w tej skrzynce? Marchewka, nic ciekawego. I tutaj widzę, zrobili mi... O, kolejny tin. E, co do tinu i modów, poczytałem trochę i dowiedziałem się, o co w nich chodzi. Dowiedziałem się przynajmniej, do czego służy tin, a dokładniej, że nie służy do niczego. Oprócz do przetapiania w piecu, ale nie takim piecu, jak wy myślicie, tylko piecu ogromnym, zmodowanym. Jak na razie mnie na niego nie stać, ale jeżeli będzie jakakolwiek okazja na glinę, żeby stworzyć z cegieł, no to sobie go zbuduję. Dowiedziałem też się, jak bardzo... Huh. Może wioska. Dowiedziałem się też, jak bardzo ważne tutaj w tych wszystkich modach jest mieć... No dobra. Myślałem, że to wioska, ale najwyraźniej nie. Jeden villager i dużo kur. Zresztą jeśli o kurach mowa, to mi się przyda trochę nowego jedzonka. Nie pogardzę, nie pogardzę. Dzień dobry, proszę pana. E, nie, nie to. O, jedzenie głównie, ale to jedzenie za szmaragd, a nie szmaragd za jedzenie, co mnie martwi. Dziękuję, ale nie dziękuję. O, skrzynka. Fu, fu, fu. No dobra. Fire Thorns. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Kości na mączkę kostną. O! Jeden z artefaktów. No, no, no. Zaraz zobaczymy, co robi. Wiadro się przyda, chleb się przyda. Tego nie biorę. Węgiel się przyda.
Gdzie, proszę pana? Czy ja mam coś tu jeszcze do przepalenia? A nie, to już jest przepalone. No nie, nie wydaje mi się. No dobra. No to w takim razie mogę pokazać, o co chodzi z tym pierścieniem. Equipable in the ring trinket slot when equipped. Plus cztery procent do healing power i plus cztery procent do lightning spell power. Nie wiem, czym jest lightning spell, ale wiem, że mogę to włożyć gdzieś tutaj. O, dokładnie tu. No i ten pierścień daje mi jakieś teraz bonusy. Gdzie jest moja lampa? No cóż, musiałem ją wyrzucić. Więc sobie tu podkradnę. No dobra. No to nie będę was zanudzał czyszczeniem ekwipunku, a muszę to zrobić, jak to widzicie, więc przejdźmy już do cięcia, kiedy będę miał go pięknie poukładanego. No dobra, skończyłem już mniej więcej. Teraz pewnie się zastanawiacie, skąd ja mam złote marchewki. Otóż to jest resource pack, który sobie dodałem. Tak samo tutaj niektóre itemy są animowane, niektóre nie. Nie wiem, od czego to zależy, ale ważne, że cokolwiek się animuje. A dzisiaj chyba sobie pośpię koło tego pana. Ale gejowo. Znaczy całkowicie muskularnie, bo jestem majestatycznym mężczyzną. Dobranoc. No dobra. Zdaje mi się, że czas wyruszać dalej w drogę, w drogę, gdzie nie mam pojęcia. Hmm. Czy to jest... Nie, to jest dalej ta jesień. Stamtąd przyszedłem. Tutaj są góry. No, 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 mamy trochę dużo wyborów do pójścia, ale chyba wybiorę tamten kierunek, bo tam jest najwięcej tej jesieni, a im dalej od lodu, tym lepiej, przynajmniej moim zdaniem. A to co? To nie jest struktura w normalnej grze, to jest jakaś nowa. I widzę już, że będziemy mieli kopalnię. Może nawet w okolicy się osiedlę, bardzo ładna góra. Nie wiem, nie wiem. Zauważyłem, że w poprzednim odcinku bardzo, bardzo dużo razy powtarzałem no dobra, więc teraz postaram się to trochę oszczędzić. Ale widzę tutaj dużo, dużo fajnych rzeczy. Węgla nigdy za mało. Ale nie będę go kopać całego, bez sensu.
Znowu tin. Chociaż nie, nie, nie będę go brał, mam już go wystarczająco, myślę. Ale miedzi nie. Miedzi wystarczająco nie mam. Zastanawiam się, czy znowu niechcący wyłączyłem dźwięki gry, czy faktycznie cokolwiek słyszycie, ale nie wiem, nie wiem.
Five minutes later.
Myślałem, że znajdziemy coś lepszego, zwłaszcza jakąś strukturę albo nowego moba, których jaskiniowych jest dużo i nie, nie mam na myśli szkieleta. Haha, teraz mam prawie że taki sam zasięg co on. Jedyne, co mnie martwi, to brak jakichś nowych rud albo jakichś użytecznych rud, jakby chociaż żelazo. O, stąd właśnie szkielet mnie naskoczył. No dobra, ta jaskinia była o wiele bardziej zawodząca niż mi się wydawało, ale trudno. Czy ja potrzebuję zapalniczki? Nie, jeszcze nie. No dobra, no to idziemy dalej. Debil. No dobra. O, kolejna... Nie, to nie jest wioska, to jest budynek. No dobrze, dzień dobry, panie villagerze. Z której strony się wchodzi? A, cały czas mi się myli. Potrawka z królika? Hmm, nic interesującego. Tu jest ten sam pies hutniczy, węgiel sobie podbiorę, bo czemu by nie. Name tag? No, może się przydać, ale raczej wątpię. Tutaj na T N T na pewno. Siodło sobie wezmę, bo czemu by nie. Ale z drugiej strony też mogę tu powsadzać wszystkie rzeczy, których nie potrzebuję. Drewna mamy w okolicy sporo. No nie wiem, tak wątpię, czy ten name tag mi się jakkolwiek przyda, no bo no name tag to name tag, ale z drugiej strony... Z drugiej strony nie. No dobra, zostawię go sobie na wszelki wypadek, jak coś... Może nie będę tego żałował. Prochu nie potrzebuję, raczej sobie T N T w najbliższym czasie nie będę robił. Chyba że będę grał multiplayer. <laughs> Hehe. W którą stronę teraz? No chyba tam. Nie muszę się martwić o jedzenie, bo wiem, że mam go dużo. Chociaż skóra mi się przyda i to bardzo, więc przepraszam, krówko. Będziemy mogli sobie zrobić, e, podwodną zbroję, którą chciałem zrobić w poprzednim odcinku. Chyba nie wiecie, o co mi chodzi, bo to wyciąłem. Ale szukałem zbrojek do robienia.
Mm, no już chciałem powiedzieć, no dobra. Co tam mamy? Strasznie mnie... Oj, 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 oj. A nie, dobra, myślałem, że to struktura. Chciałem powiedzieć, że strasznie mnie martwi fakt, iż nie ma tu za dużo biomów. E, zima, jesień, czy... No, będę to nazwał jesień, no bo wygląda jak jesień, tak? Ale wiecie, o co mi chodzi? Miejmy nadzieję, że faktycznie coś się znajdzie potem. I widzę już krowy, skóra, zbroja, przetrwanie. Hehehe, no dobra, eee, tyle nam starczy. Jeszcze znowu powiedziałem, no dobra. Za dużo razy to mówię zdecydowanie. Czas zobaczyć, co ja mogę pysznego skrafcić. Perfekcyjnie skóry. Co ja robię? No dobra, tyle starczy i spodnie też, tyle starczy. Jak na razie sobie zbrojkę robię. A to co? Rusty Bomb. Proch, który zostawiłem i bryłka żelaza. Fishing net. Hmm. No, no, myślę nad tym coraz głębiej. Tutaj idealnie, a nie muszę nawet dodawać, mi starczy. Fishing net, fishing net. Do fishing neta potrzebuję patyków, do patyków potrzebuję drewna, prosta matematyka. Tak, tak. I fishing net, tak, tak. Pięknie. O kurczę, już się robi noc tak szybko. No cóż, życie. Dobranoc. Piękny, piękny, piękny dzionek, a ja w tym czasie sobie założę diving suit. <laughs> Ale ja wyglądam. No, no, no. Bardzo ładnie. Teraz tak. E, potrzebuję... No, szalkera nie zdobędę. Potrzebuję skrzyni, potrzebuję się... A to co? Uhuhu. Uhuhu. Dobra, nowa struktura. Nowa struktura jak nic. Aha. O, i tu też. Co jest? Co za wielkie ruiny. Wow. No dobra, to ja tu położę piecyk, żeby się przepalało moje mięsko. E, wypalę sobie najpierw deski, żeby mi nie, miejsca w eku nie zajmowały. Wow.
U U. Książka. Piór, piór nie potrzebuję, tak szczerze, nie oszukujmy się. Po co mi pojedyncza książka? W sensie, gdyby jeszcze była zapisana, ale nie jest. Jak na razie Enchanting Table nie potrzebuję. Dopiero zaczynamy, a ja nie mam zamiaru się pocić, jak co niektórzy. Dobrze, dobrze. Najbardziej mnie interesuje to fishing net. Eee, czy ja mogę... Nie, nie mogę. Aha. Czyli na chwilę obecną się nie przydaje. Chyba że można w nią łapać ryby. A ja tutaj widzę dużo, dużo lootu. No, za dużo interesujących rzeczy tu nie ma. Chyba że tutaj będą. Wow! To są dopiero ruiny. I właśnie o takie rzeczy, właśnie dla takich struktur ściągałem te wszystkie mody. No, no, no. Będziemy mieli... A, to już przeglądałem. Będziemy mieli sporo, sporo do przejrzenia. Heh. Studnia. Wow, no ile tego jest! Co to jest za ogromne miasto w ruinie? O, kałamarz, to sobie wezmę jeden na Book and Quill. A, to jest beczka jeszcze. Wungl. Wungla nigdy nie za wiele. Ha. A to co? O, to jest ta wielka meduza. Teraz już się nie boję jej uderzyć, bo wiem, że boss fight mi się nie odpali. I wiem, że agresywna nie jest. Co, co się stało? Czy, czemu jestem na dnie? Halo? A, diving suit. Ojojoj. Zdejmij go, zdejmij go, zdejmij go, zdejmij go, zdejmij go. Kurczę. Zatrułem się, dotknąłem tej meduzy. O nie, zostawiłem go. Ajajaj, oby wypłynął. Wypłyń. Jest, wypływa. Co to jest? Slime ball. Może się przydać, ale już przynajmniej wiemy, że nie da się pływać w tym diving suicie, co jest trochę beznadziejne.
Będę nosił ten armor, bo czemu by nie? Eee, wow, świetne miasto. To już przeszukałem, to już... Nie, tego nie przeszukałem jeszcze. Ale to nic interesującego nie ma. Dom opuszczony. No, głównie mnie interesują skrzynie. Ale widzę, że też tutaj był jakiś park, czy coś w ten deseń. No, no, no. O, kilkukolorowe drzewo. Bardzo ładne, bardzo ładne. Tutaj wszedłem. To jest mój piec. I to już się chyba tak całe mięsko zrobiło. Tak wielka ta struktura, że ciężko się połapać. I chyba niestety muszę... O, tu chyba nie byłem jeszcze. A szkoda, szkoda. Już myślałem, że się oszczędzę. O, trzecia sztabka żelaza. Skraftowałbym sobie wiadro, gdyby nie to, że już je mam. A jeśli o wiadrze mowa, nie mam zamiaru brać fall damage'a od teraz. E, no dobra. Slime balla nie potrzebuję. Na slime blocka jak na razie mi niepotrzebny, w machinerię się nie zamieniam. Czego potrzeba było do Book and Quilla? Chyba książki, którą mu zostawiłem. Teraz trzeba przechodzić przez wszystkie skrzynie i poszukać tej książki. Wow, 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 wow. Co to jest? Tutaj, tutaj nie byłem. Wow. Czy ja mogę... Bu! Teraz wyglądam jak zjawa. Aj, aj, aj. Nigdzie nie ma, no. Dobra, walić to. Nie dziękuję. Siodło mi się przyda. No to co? E, wracamy na zimę, nie? Szukać innych biomów, wyjść z tego zimowego i pływać. Co mnie bije? Ojej, oj, trucizna, to jest ta wielka meduza. Dropła slime balla. Hej, to ja może sobie te slime balle zostawię, zrobię sobie slime blocka. Będzie do moich super profesjonalnych parkour pro skilli. Czemu, po co mi ten bucket w drugiej ręce? Bardziej mi się światło przyda. No i płyniemy. Aha, no to nie popłynęliśmy za daleko.
Ej, co jest? Pingwin. Myślałem, że one przegrały mob vote'a. No dobra, czas sobie zarobić. Ajajaj. Trucizna. Pieprzona trucizna. Au. Wow, ej, ale to jest mocna trucizna, hej, halo. Dwa slime balle dopiero. Ta trucizna ma naprawdę spory range. Kurczę, no weź zdejmij to gówno, a nie. Zaraz normalnie utonę przez to. Umieraj. Skoro już o nowych rzeczach kwestia, to może będę mógł złapać w to jakąś rybę. Nie wiem, jak to działa. A, to jest ta meduza tylko. Dzień dobry, panie pingwinku. Ale pan słodko wygląda. Tak, tak. Potwierdzam. E, e, lubię pingwiny, ale... Aha. Tutaj więcej meduz i tu więcej ryb, a ja sobie z chęcią takie rybki połapię. O, złapałem, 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 złapałem coś, złapałem coś, złapałem, złapałem. Eee, łódka, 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 łódka. Aha. No dobra. Fishing net, stored entity, łosoś. <laughs> Mam tu łososia. Nie no, znaczy świetnie. Zawsze to jakiś dodatkowy armor. Ile potrzeba? dziewięć slime balli trzeba, kurczę no. Strasznie trudno się kieruje pływaniem, gdy ten strój cię dosłownie wbija na dno. Ajajaj. Strasznie. Wy, wy też to widzicie? Czy ja mam zwidy, czy... To nie jest słońce, nie? Słońce jest tam. Ho. Bloki. Potrzebuję bloki. Idziemy się tam budować. Dobra, wracamy do tych ruin, bo... Bo jesteśmy teraz mniej więcej nad tym czymś. Tym czymś. Mm. Bloki. To jest priorytet na chwilę obecną. A do tego przyda mi się łopata, do tego przyda mi się crafting. Kamienna łopata może być... Piknie.
Aha. Łódź można już odłożyć. Teraz tak, czy ja coś jeszcze... Tak, slime block. Bo czemu by nie? He. Nie wiem po co mi, ale skrafciłem. No to co? E, czas na kopanko dirta. Myślę, że starczy na chwilę obecną. Idę dobranoc. No dobra, łopata mi się skończyła. Myślę, że tyle starczy. Wyrzucam niepotrzebne śmieci. Bloki. Czas sięgnąć high limitu. E, fajny widok. Można teraz z góry zobaczyć. Czemu... Chwila, moment. Czemu ja wciskam Ctrl i shiftuję? Okej, naprawione. Teraz shiftuję normalnie shiftem. A teraz można zobaczyć, jak bardzo ładnie to wszystko wygląda. I zobaczyć, że brakuje mi bloków. Ale też, że miałem rację, to jest latająca wyspa. Hmm, no nie wiem, czy opłacałoby się skakać tutaj. Nie, ja nie jestem takim hardcorem, a że nie chcę głupio umrzeć, to zrobię to prostym sposobem. O kurde, o kurde, no to nie żyję. Zapomniałem, że ja miałem tego diving suita. Cholera jasna. No dobra, no to w takim razie dzięki za oglądanie, trzymajcie się, bardzo fajnie się tu grało i no do następnego odcinka. Cześć!